Siemaneczko, witaneczko. Dzisiaj jest wypadzik z ziomeczkiem tutaj, z Żukensem.
Siemaneczko, witaneczko. Kolej, kolejny wypadzik.
Na zbio... na...
Kaj?
Kaj.
Wiadomo, kaj.
<laughs> Na hechle.
Na hechle.
Klasycznie na hechle. Pokażemy wam jaką miejscówka może.
Cicho, bo nielegal powiedz.
No cicho, bo to na partyzantce.
Nielegal.
No, mamy kaczuchy fajne. Nas tu pilnują cały czas.
Plażyczka.
No, taka plażyczka. Taka miejscóweczka.
I zaraz
Tu będzie żuku chytał.
zaczynamy.
O, tu jest mój futerek przyszykowany. A tu będzie wac chytał. Tu będzie wac plac.
O, plac, ja?
Także robimy futerek, szykujemy się do futrowania i wciepujemy, bo już jest po dziewiętnastej, co żuku?
Mój plac. Pół ósmej, no raczej.
No.
Trzeba zaczynać. Ale kępy pływają najgorzej.
Także pływają saskie kępy, pływają.
Saskie kępy.
<laughs> Kupa, kupa ziela pływa, nie idzie nawet wciepnąć kija.
Trzeba to ominąć jakoś.
No, trzeba na mijaka czaskać, nie?
Damy radę.
Lekko.
Jademy durś. <laughs>
<laughs> O, tak. Żuku futrzy. Z łapy futrowanie dzisiaj. Dzisiaj futrzymy z łapy. Nie trzeba daleko ciepać, tam jest taki spadek i tam już jest koło trzy osiem. No cztery nawet, cztery metry przeszło tam chyba było. Jak się nie mylę. No, zaraz za spadkiem genau tak ciepie. Dobra, zaraz wac biją. No na razie jest rychtowanie kluchensa. <laughs> Kluchensy polecą fest dzisiaj. O, nowy plac. Jest żuk i wac. Dobra, zmiana planu.
To ciepło.
Uciekam stamtąd, z tamtej miejscówki i idę tu koło żuka przy szilfach.
Was tam nic nie chycił, to pado przyjdzie tu.
A, jeszcze że nie wciep.
Nie no.
Teraz idziemy z kluchensami.
Zmiana. Zmiana stanowiska.
Żuku przyfutrzył. Teraz idzie wac przyfutrzyć.
Uważaj na kępy. <laughs> Jedna z twojej lewej właśnie jest. A was tam ciśnie grubo. I pierwsza poszła. Odłamkowy. Pyk. Pyk. Ale was tam ofensywa daje rubo, nie? <laughs> Ofensywa dobro, nie? Żaden by się nie wybronił przed takimi kulami.
Przyfiltrzone.
Oby z armaty pada.
Jak z kałacha.
Kałacha, ja seria.
Kluchy jak z kałacha poszły. Aha. Przyfiltrowane bierakie tutaj. I wciepens. Jerzuku.
No ja, ino. Byle nie do zielska.
Są i chroboki. Ła! Jeb do kibla. Teraz będą miały dużo pokarmu.
O, dwa sygnałki.
O, o już się ani nie godą.
To dobre będzie.
Ćmić się zaczyna po lekku.
No.
A Wac dopiero pierwszy zestawik wciepuje. O, poleci na, na kwasioka na, na bagnecie.
O. O, jakiś sum płynie. Patrz. Mogę pokazać?
Płynie sum?
Pyk.
No,
Czekaj no.
sumiec piękny.
O, jest tam. Ale nie widać, zobacz.
Płetwal błękitny.
Ja, coś tam widać. Płetwal po wierchu.
Mhm.
A was tu montuje dalej.
O. Kwasioka założyliśmy białego, czyli z osmotoksika. Ostatnio szkubało na to.
Dobry.
O. Także leci pierwsza metodka, drugo klasyczek na matka i będziemy się bawić. O, i w ciepęsik. A się od, obtegowało żuku. Weź no tam przeciepnij. Ja już to wcześniej widział, ale
Lekko. Będzie.
żech zapomniał o tym.
I co?
Teraz to było, co?
Pamiętasz mniej więcej?
No.
No poko, ja ci powiem mniej więcej, ale co? Ja myślę, że tam lekko.
Będzie tak, nie? A drugo troszkę bardziej na prawo, nie? To była lewo.
Ja.
Co to tu się popiaszczyło? No, zrobimy dwie matki, wciepniemy. Biało z czerwoną klasycznie jak u mnie. Ziela, w ciule ziela pływo. Nie, żuku?
Niedzielę na niedzielę, ja.
Walą tymi silnikami niektórzy na tych różnych wynalazkach.
O, ścinają te zielsko. Spróbujemy jeszcze przed ciemnym jakoś potecka chycić może na, na żywca z gruntu, żeby coś było. Nie wiem, czy się uda. Ale spróbujemy. O, tu mamy z robactwem futerek. Klasycznie koszyczek czterdziestka. Rurecka antysplątaniowo. Chroboki i wciepęs. Będzie?
Będzie.
Będzie, nie? Lekko. O. I mamy wciepnione obydwie. Także teraz ino czekać, aż przyfanzoli. Nie?
A zadzwoni, ja.
Aż zadzwoni.
No nie wiadomo, w którym kościele.
<laughs> O ile nas nie zawrzą. Za dziko plaża. Będziemy stawiać opór, co Żuku?
Lekko. No muszę szlifka zjeść.
Dobra. To nawet nie wiadomo, czy to jest płotka, bo to takie płociokrąb, nie?
Przewracać.
Taki widzisz mieszaniec.
Ja. Tak jakby, no.
No, taki płociokrąb idzie, idzie, idzie do nyca drugi żywczyk. Czyli na pewno już jakiś żywczyk na nockę poleci. I próbujemy tu coś wysarpać, nie Żuku?
Ja czekam cierpliwie, no ja.
Czekosz, a tam, a tam goni kaban fez się ciepie. Chyba sumior goni albo co.
No jakiś tam jest kabańczyk.
Fez, nie? Kloc. O. I mamy następnego żywczyka, krąpiszczowa. Dobra. Tak, idziemy, Wac idzie ze żywczykiem.
Wacek
Wezmemy sobie tu jakoś.
cyko żywczyka.
O.
Zaraz będzie nabijał i zaciepywał.
Mamy jakiegoś krąpiszcza, o. Na pierwszy strzał krąpiszcz poleci. Kurwa, nic nie widzę.
Sorry, no.
No dobre.
Bo tu wiesz jak jest, no. Nic nie widzę.
No, idziemy tu.
Tyś nam też tak świecił.
Tam mamy tabenda teraz. Tu ona jest. Bo tak słabo, co Żuku?
Nic.
Wafersiki cichosza, namady tam jakieś żywczyki, no pochytane.
<clears throat> Na razie nic nie bierę, no.
I nie ma rewelki, no.
Cicho.
Co tu się od tego bało?
Ale ryby chodzą górą na pewno, bo słychać co chwila.
No, łaził tam jakiś sumior nawet, nie?
Ja. Tutaj jest kibel świecący, konkretny.
Koperek jest tu.
<laughs>
O. Dobra, już jesteś.
Wacek się coś tu kręci.
No.
Dawaj.
O.
Potecka.
Nie, krąpik, krąpik.
Trąpiczka żeś w końcu wybrała.
Ja.
Syk. Zaraz będzie leciał do wody.
Zasztopujemy go.
Tuperek.
Tak, sztoperkiem zasztopowany ładnie, żeby nie spadł.
Tak jest. To co, walisz, a?
Ja, ja.
Pełny.
Chodź no, zobaczymy go tu, czy żyje w ogóle. Coś nie chce. Chyba źle nabity.
To bardziej na trupka, nie?
Nie, nie, już, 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 już zaskakuje.
<laughs> Ja zebrał.
O, już ładnie chodzi.
Dobra.
O, obudził się.
Nie męczmy go dłużej.
Dobra, idziemy go.
Cykaj.
Idziemy go na posiłek dać. Ale ziela.
Bacek wyłazi wyciepnąć żywczyka. Może coś na niego przycyka. Nie? I pyk. Idzie. Do wody.
Kurwa, kabłągak nie otwarł. Ciul po żywcu.
Ja, co ty gadasz?
Kijaj ciulnięty, nie? Kabłągak nie otwarł. Na sztywno. Żywiec zerwany.
Wszystko masz nagrane.
Będzie nowy zakładany.
Ty nie, nie, nie. Jaka bon.
No i no.
Nie od...
Wac może takie coś odtegować. Na fisza.
Idzie.
Dobra, idzie nowy.
Wacman pogromca krąpi.
Idzie nowy żywiec. Ja pogromca krąpi dokładnie.
<laughs> Ale ty to jebo. No, o.
O, wyjazd na żywczyka. Poranny. Poszedł frupek po przeciepce. Na płotensa. Dopiero co my wstali. Godą przeciepna z gruntu na, na frupeczek.
Łazi dalej.
Ja, ja, nie ma, frupa nie ma, nie?
A bo tyś no na ten. Na spawik.
No na spławik, no.
A jest zatopiony.
No.
Ładnie.
No nie ma, stoi.
I co, wiele będziesz czekał?
No chwila, poczekam i...
Podbiaryca?
No, czekaj. Także mamy branie na żywczosa. No ciekawe teraz, czy to maluch, czy kaban? Co?
No nie wiem, się okaże.
Tu wylos, pa. Tu wypłynął. Tu wypłynął, widzicie? Żywczyk.
Nie gadaj.
Ale trzymie go dalej? Czy nie trzymie? Bo coś go tam podszkubuje. A tam był, a tam był przed chwilą wciepnięty, tam. Stamtąd przywędrował tu. Tam by go coś tam tłamsiło, tak widzę. Poszedł zaś, widzisz, pa. Pa go przynurzył.
Widziałeś, jak jechał ładnie? Ale chyba kapelusz z tego będzie coś widza. Ja to miał ciąć go. Nie, idzie, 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 idzie. Widzicie? Patrzcie, jak idzie po skosie frupek w dół. Idzie w twoja strona, Żuku.
No to weź tylko chyci już chyba, nie?
On go będzie trzymać.
Na dole, żeby nie był na dole.
Będzie jakiś maluch i go będzie trzymał, bo, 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 bo i poszedł. Widzisz? Pa, idzie zaś. Pakaj, tam ta pleciona jest, tam. Aż.
Raz toż to.
No idzie w twoja strona, w twoje kije.
No to weź to.
Klastą go.
Jak mówisz.
Kurwa! Widziałeś to? Patrzcie, jaka jest frub.
Torpeda.
Jako przycinka była. Frub jest tam. Haha.
Panie.
Tak się tnie konkretnie. Widziałeś to?
<laughs> No raczej.
No. Haha. Witaneczko z rańca. Wachy to poteczki jeszcze z rana. Powoli zaczynamy się świjać. Tam pywożywczyk, ta poteczka już może wypuszcza, albo jeszcze wciepna, aby tak jeszcze branie było. Poteczki bierą. W nocy co się działo, no. Cichosza, co Żuku?
Bardzo cicho.
Na mady jedynie, na madziury szkubały.
Siema. Dawno tak nie było cicho.
No.
Nawet szkubnięcia.
Do drugiej w nocy my chyba spaczli.
Ale tak się niekiedy wydarza.
No. Słabiutko, pakujemy się po lekku, może jeszcze coś klepnie. A tam, a tam frupek się czai. Z potensem. Na kabańskiego drapieżnika. Dobra, ogarniamy graciki po lekku.
Oj.
Nic, trzeba się świjać po lekku do domu. Kaczuchy nos tu penetrują non stop. Wyżerka będą miały fest dzisiaj. O, my z Żukensem już spakowani.
Czekamy na busa.
Czekamy, czekamy, czekamy na transport.
<laughs> sto dwadzieścia dziewięć zaraz podjedzie.
sto dwadzieścia albo sześćset czternaście.
Jedziemy sześćset, no ja na Rybna.
sześćset czternaście, nie? No.
A w sumie ty też wyleziesz tam.
Ja na górach wyleza, na dworcu.
Aha, na górach. Ja już myślę, że na Szybnicy.
Ja już nie mieszkam na Szczybnicy.
Ja.
No, graciory popakowane przy drodze.
No nic, wszystko spakowane, czekamy na transport.
No, na wafterce cisza totalno była, co?
Tak.
Ino roboki, ino madziory, ino madziory brały. No i żywiec rozposzedł rano.
Dolną trzeba się odbić kiedy indziej.
Ja jeszcze dzisiaj może pod wieczór tu przyjada, bo tu było widać fajnie, jak jakieś łokonie goniły. Może za oksem spróbuję. Także pozdro i do zaś.
Do następnego, pozdro.
I kaczuchy zero. Nasze żarcie.